Witajcie, z tej strony StaryMarine, a my lecimy sobie z trzecią częścią grania e, Ashes Dead Man Walking. No i co, ciśniemy, nie? Jesteśmy w kanałach, wyszliśmy z tego ratusza. Tu mamy nożyk, dobra, musiałem sobie przypomnieć. Wow, chciałem ich... Kurde, chciałem ich zaskoczyć i co? I nico. O, ktoś się z pieskiem bił. Dobra, oceniamy straty. Straty albo nie straty, ale chyba no poszło nie najgorzej, szczerze. To było ładne. To był fart. W sensie taki mega. Nie wiem, co żeśmy tym zrobili, tam ktoś łazi. Nie, czekajcie. Wciskamy cegiełkę. Mamy Steama. Chyba do radiacji. To się przyda. Dobra. Trzeba sobie save'nąć, bo powiem wam, że jak narzekałem na Dead Man Walking, że mapy nie mają takiego feelingu, feelingu Vostyoka. No nie mają, bo nie on je robił, ale wow. Grubo. E, to zaczynam doceniać tego moda generalnie. On jest całkiem inny, są tylko cztery plansze, my teraz robimy trzecią, także dużo nam nie zostało, natomiast... O kurde. Nie jest źle. Lubię tego moda. Jest inny, więcej walki, ok. Nastawiony nieco na inne rzeczy, spoko. Ale on taki jest. Kurde, czekajcie, bo to nie wygląda dobrze. My nie mamy chyba żadnego Steama ani nic. Okej. Wow. Boję się przeładować.
Dobra. Mogłem nie sejwować, ale kurde, gramy nie tak, żeby zawsze było najłatwiej, nie? Tylko gramy szczerze. A czasem jest kurczę ciężko, no i tyle. I tą mapkę też podzielimy na dwa, jak się domyślam, bo nie ma co inaczej. Po prostu w Dead Man Walking są większe mapy i tyle. Na początku nie mogłem się przyzwyczaić, ale teraz już o tym wiem. Dobra. Wow, hej. Oh, ostro. Czekajcie, może z tego. Dobra. Tylko wiecie co, zanim ja tam zejdę, ja chcę jeszcze tu wszystko sprawdzić. Wiecie, że już będę to... Że ja generalnie... Ło, widzicie to? Ile tego... Ile tego pieroństwa, patrzcie. No i jest więcej walki, od razu używamy granatów, tak? I wszystkich broni. Nie jest źle. Jest trochę inaczej, ale nie jest źle. Dobra, to się otworzyło. Nie wiem, czy my tu wrócimy, bo ta woda mi wyglądała jakby w tym miejscu, gdzie się woda podnosiła, wiecie, to mi wyglądało, jakby to już nas tam zamknęło. Więc chciałbym tutaj wszystko zweryfikować, co jest. No właśnie, widzicie, bo to jest takie brązki. Aha, dobra, będziemy tu wracać. Jak tu potrzebny jest klucz, to będziemy tu wracać, no bo nie ma innej opcji. No to sru. Zanurkować się nie da. Spoko. Daleko nie byliśmy od kluczyka, no ale to nic. Dobra. Dobra, ciśniemy. Tylko po co tak? My na, na małym życiu takim lecimy cały czas. Wow. Śliczne. Przeciwnicy już mniej, ale to było głupie.
Oni są silni, już się nauczyłem. Na strzał. Okej. Naboi się robi mało. Aż kurde. Życia też. To przynajmniej z odległości nie będziemy walić, bo... Ale pudło, Jezu. Jaki... Jak staram się, to wychodzi najgorzej. Im bardziej się staram, tym gorzej wychodzi. Fajna muza. Dobra, ciśniemy dalej. Czekajcie, może coś tutaj? Nie. Śliczne miejsce. Rozejrzymy się, oni niech sobie chodzą. Wow. Odrzuciło nas ładnie. Trzeba częściej sejwować jednak. Dobra, tu wiemy, że już nic nie ma. Ja ich jeszcze nie będę bił. A może się z kimś oni zaczną bić, wiecie. Nie wiadomo. Fajnie leci. Dobra. Robimy Saigon jak w Doomie, a to nie jest Doom. Ale kurde, tyle przestrzeni, to co ja się mam bać? Dobra. No kurde, drugi raz. Ale obrywamy bęcki, Jezu. Dobra. Szkoda, że nie mam, wiecie. Bałem się trochę sejwować. Wzięliśmy te śmieci stąd? Nie. To bierzemy śmieci, nie? Dobra.
No, trzeba jakoś żyć. O, patrzcie, patrzcie, co się odbywa. Patrzcie, co się odbywa, no po prostu wojna. Tylko kurde, jak to? Nie chcę na nich naboi szczególnie marnować. Z drugiej strony trzeba przeżyć, także dobija mnie to. Dobra, uważam, że wyszło. Idą z dwóch stron. Domyślam się, że żadnego sklepiku nie będzie. Trzy życia, to jest sikiera. Kurde, mogliśmy to tak załatwić wcześniej. My nic nie mamy. Nic nie mamy, kurde, nic. Mm, grubo. Dobra, walniemy w ten zbiornik. No i co, że chłopa rozwaliło, jak my też leżymy. Dobra. O, jak się pali, dobra. I to są oszczędności. On nas tutaj gdzieś walił. Nie wiem skąd. Dobra. No nie robię quality gameplay na pewno. Przykro mi. Dobra, dobra, dobra. Aha, bo on aż stamtąd. Złapiemy tą strzelbę. Okej. Wow. Ja się boję sejwować. Powiem wam, że bez celownika w Dead Man Walking to jest troszkę samobójstwo.
Kurde, ja się naprawdę boję. W sensie, żeby mnie nie uwalili. Tak, jeszcze przeładuj teraz sobie. No stress, mam cały dzień. Dobra. Uff, dobra, tylko teraz jak tutaj powchodzić, bo tutaj nie wejdziemy, nie? No nie ma opcji, czekajcie. O, fartem, ale jesteśmy. Apteczki, tylko patrzę, czy ludków nie ma. Dobra. Dobra, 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 spokojnie. Z łomem to będziemy chodzić, jak będziemy mieli więcej życia. Kurde, no. Chciałbym ich tymi beczkami, ale to jest nierealne. Dobra. Tylko że ten jeden chyba jeszcze gdzieś poleciał. Czekajcie. Jak on poszedł, to my tu wszystko sprawdzimy. Okej. Chyba czysto. Nie wiem, co się stało. Tu widzę, są naboje. Tylko jak do nich we... A, dobra, wiem. A, i tu się drabinka zrobiła, spoko. Naboje na wagę złota, także... Ale jeszcze pochodzimy z tym. O kurde. Na bank tam się da wejść.
No. Świetnie. Dobra. Mówiłem. Mamy ten miotacz, spoko. Patrzę, czy tutaj coś jeszcze nie można. No może być, ale nie ma, dobra. Nieważne. No i wiecie co, jak już to mamy, to sobie to przeładujemy. Wszystko sobie przeładujemy już, co tam. Coś się stało. Tyle, że nie mam pojęcia co. No chyba nie tutaj. Tylko gdzie? Okej, tu możemy wejść. Wow. Okej, były emocje. Tak jakby za tymi skrzynkami coś mogło być. Jak dla mnie. O, secret, dobra. Dużo nie ma, ale zawsze coś, tak? Spoko. No musimy też szukać sekretów. Można całkiem. Aha, tylko teraz pytanie, po co myśmy tu wchodzili w takim razie? E, nie wiem, czy brązowy kluczyk nie był tam wcześniej potrzebny. Chyba był. A nie, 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 czekajcie, chyba nie.
To zaczynamy się szwendać. Tu otwieraliśmy bramę. Za ten mur się nie przejdzie. Tutaj jest zrobione. No i w zasadzie na górę, tak? No dobra, wracamy. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Bo skoro nie tutaj, albo tutaj, tylko to trzeba jakoś otworzyć. Hmm. Tu może jakiś przełącznik jest? Czy coś? Może tu? Kurde, ale tu już byliśmy, wiecie? Ale może skupiłem się na wejściu tam i tu nie zauważyłem czegoś. Nie. Tutaj po prostu nic nie ma. Mhm. Niedobrze, marnujemy czas w tym momencie. Trochę mi głupio, że nie wiem gdzie iść, no ale gramy teoretycznie na świeżo, tak? Także chyba, że wiecie, gdzie się coś otworzyło. Tam, gdzie wchodziliśmy na tory. I chyba tu się otworzyło, dobra. Dobra, mamy to. Bardzo ładne miejsce. O! Radiacja. Niedobrze, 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 niedobrze. Go back. O! Przesmyk taki. Ewidentny. Okej. O!
Jezu. Dobra. Tylko że skoro tu jest sekret, to to na pewno nie jest normalne wejście. Dobra. O kurde. No nie uśmiecha mi się walenie ich z dobrych broni, powiem wam. Kto to widział? Jezu, tak myślałem, że jeszcze jakiś się trafi. Dobra. Chyba można przestać oszczędzać. To mi przypomina początek gry. Tylko że to nie jest początek gry. Musiałem sprawdzić. Dobra. Już nic, niech stracę. Wow, wow, wow. To jest taki szaman jakby w takim szałasie siedział. Spadam, spadam. Zabawa z radiacją nie jest nam potrzebna. Apteczka natomiast jak najbardziej. O, fant. Mhm. Teraz pytanie, co się tu się otworzyło. Tylko biorąc pod uwagę, że to jest sekret i tu się otworzyło. Biorąc pod uwagę, że to jest sekret, to chyba możemy sobie pochodzić. Nie spodziewam się, żebym w sekrecie poszedł gdzieś, skąd nie będę mógł wrócić.
Dobra. Wróciliśmy tu, ale ja jeszcze chcę sprawdzić, gdzie się tam dołem szło. Bo możliwe, że to jest inne miejsce. Mhm. Kurde, no teraz to mam dylemat. Dobra. W tym miejscu zakończymy na razie. Dzięki, że byliście. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.